Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z AttitudePolska, a oto kolejny odcinek WWE Shortcut i dzisiaj pomówimy sobie o Monday Night Raw z dnia 19 grudnia 2022 roku. Z informacji wstępnych, jeśli ktoś przegapił post na społeczności, no to odcinka w sobotę ostatnią nie było, ponieważ no byłem chory i nie byłem za bardzo w stanie tego odcinka nagrać, za co jeszcze raz przepraszam, ale jak to się mówi, jest jak jest. Poza tym niedługo koniec roku, więc pewnie szykuje się kilka list z podsumowaniem tych ostatnich 12 miesięcy, więc jeśli nie chcecie niczego przegapić, to w tym miejscu bardzo serdecznie zachęcam. Na całe szczęście dzisiaj kończę ostatni projekt na uczelnię, więc może przez święta parę filmów uda się skleić. Już mamy listę na top 20 wrestlerów roku, więc ten film na pewno jeszcze się do końca roku pojawi. Lajkujcie, subskrybujcie, wspierajcie kanał. A teraz zobaczmy, co wydarzyło się na czerwonej tygodniówce, która zaczęła się dosyć niecodziennie, ponieważ patrzę, o, Paul Heyman, który nas wszystkich wita, a potem, o, Roman Reigns, co ty tutaj robisz? No to zaraz nam wytłumaczył, ponieważ nazwał Monday Night Raw domem Kevina Owensa i panie Roman Reigns, ja nie wiem, czy jest pan świadomy, ale jest pan mistrzem tego brandu, więc tak normalnie to powinieneś się tu pojawiać regularnie, więc nie, to nie jest dom Kevina Owensa, to również powinien być twój dom, no ale dobra, jest jak jest. No ogólnie wkurzył on bardzo Romana przez ostatnie kilka tygodni i jeżeli chcesz przetrwać, to będziesz potrzebować całego locker roomu, ponieważ my z twojego życia zrobimy od teraz piekło. I wtedy przeszliśmy do kamery Jeya Uso, który pokazywał, jak Solo Sikoa i reszta Bloodline atakowała chyba tam Mustafa Alego, więc można powiedzieć, że inwazja Bloodline się rozpoczęła. Mnie początek bardzo zaciekawił, szczególnie że nie mieliśmy za dużo ogłoszone na tą tygodniówkę, a zaczęliśmy od walki Street Profits kontra Judgment Day, więc to be honest, nothing special. W sensie od powrotu Street Profits jakoś nie mogą zdobyć tego momentum i teraz ta rywalizacja z Judgment Day, no może głównie przez to, że cały czas koło nich jest Akira Tozawa, który wiadomo jest świetnym wrestlerem, ale jednak nadal jest to Akira Tozawa i nadal jest to comedy wrestler. Jakoś nie mogę za bardzo brać ich wtedy na poważnie. Walka no, nie była jakaś tragiczna, ale również fajerwerków tam nie ujrzeliśmy. Tam 10 minut całkiem niezłego wrestlingu. Pod sam koniec Tozawa wziął kubek i rozlał go na Dominika, co wiadomo było śmieszne, bo w zeszłym tygodniu dostał Blue Mistem. No i całe to zamieszanie wykorzystał chyba Montez Ford, wykonał roll-up i w taki sposób Street Profits odnieśli zwycięstwo. Więc jakbym powiedział, że był to świetny opener, to bym na pewno skłamał, ale potem, kiedy face'owie wychodzili, to zatrzymała ich Rhea Ripley, która powiedziała: o nie, Tozawa, tak nie będziesz robić z moim papi, czy jak ona teraz tam nazywa Dominika, no nieważne, Tozawa, wychodź. I po przerwie dostaliśmy właśnie walkę Akira Tozawa kontra Rhea Ripley, więc mixed gender match, ciekawe co z tego wyszło.
No tak, to był Tozawa i Ripley, więc wiadomo, że Ripley przez większość walki dominowała, ale nawet tam pod koniec Tozawa wykona jakąś Hurricane Ranę, więc ho, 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 zobacz, nawet mężczyzna atakuje kobietę. <laughs> Naprawdę czekam, chociaż raczej się nie doczekam, aż chociaż raz w historii WWE będzie walka typu Minoru Suzuki kontra Kana aka Asuka. Jeśli nie oglądaliście, to no, możecie sobie w wtorkowy wieczór obejrzeć. Wracając, no to po tej Hurricane Ranie Tozawa chciał wykorzystać swoje momentum, jednak wtedy przewrócił go Finn Balor, co zdenerwowało Street Profits i wykonali oni podwójny Suicide Dive na właśnie Balora i Priesta. I całe to zamieszanie chciała wykorzystać Rhea, jednak trafiła ona w narożnik, już Tozawa chce wykonać Sentona, jednak nie trafia, Riptide, raz, dwa, trzy. Oczywiście wszyscy mężczyźni przez parę sekund zazdrościli pozycji Tozawie, no ale Rhea Ripley wygrywa i pokazuje swoją totalną dominację. I mean, okej, tam jeszcze w trakcie walki, nie wiem czy tej czy poprzedniej, był krótki przerywnik, gdzie Bloodline atakowało Andre Chase'a i kogo? I Eliasa. Więc panowie z Wysp Samoa bardzo dobrze się bawią. Potem segment, gdzie Adam Pearce w ogóle nie wie, co się dzieje. Tam jest pytany, co będzie z Lashleyem. On mówi, dobra, spokojnie, spokojnie, wróci. Podszedł do niego MVP z wszystkich osób, który chciał pogadać o Lashleyu, więc no, zobaczymy, zobaczymy. I nie było przy nim Omosa, więc może jest to koniec w końcu ich rywalizacji. Może w końcu sobie dali sprawę, że nawet taki MVP, który zmienia gówno w złoto, no takiego gówna jak Omos nie zmieni. No i może powróci do Lashleya, zobaczymy, zobaczymy. No ale Pearce jest zajęty, bo tam znowu Usosi kogoś tam zaatakowali. Tymczasem starcie OC kontra Alpha Academy. Kolejna walka, okej, tak mógłbym w sumie ją porównać do tego pierwszego starcia, czyli wiadomo, no nic tam złego nie zrobili, nie mogę narzekać, ale też nie była to jakaś bardzo, bardzo dobra walka. Ale za to Otis był over, więc dobrze dla niego. OC wygrało, oczywiście, ale po wszystkim miał miejsce atak Bloodline, czyli no kolejny atak tej złej stajni. No i tak atakują, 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 przechodzimy na przerwę, po przerwie jest Adam Pearce, który mówi: kuźwa, co wy tu robicie, ogarnijcie się, bo niszczycie całą tygodniówkę. A sami, no w czym problem? Przecież fani dobrze się bawią, a poza tym to jest tylko przykład z tym, co zrobimy z Owensem i Ceną za 2 tygodnie na SmackDown, więc Cena, Owens, szykujcie się, no ale dobra, Pearce, jeśli chcesz tego spokoju, dobra, już nic, już nic nie będziemy robić, już damy ci spokój, idziemy sobie. A kiedy Bloodline miało już wychodzić, to wtedy Samiego zaatakował AJ Styles, który powiedział, że chce z nim walki i później na tygodniówce to starcie się odbędzie. Jednak wcześniej wywiad z Alexą Bliss i Bianką Belair, gdzie Alexa, no całkiem słusznie została zapytana, no co tam się odpierdzieliło w tym zeszłym tygodniu. No i ona powiedziała, że była tam porwana przez Breya, że on sprał jej mózg, a potem ją zostawił i ona nie wiedziała, co zrobić i tararira, tararara, ale potem spotkała Biankę i Askę, które były jej najlepszymi przyjaciółkami i wtedy próbowała walczyć z tymi swoimi słabościami, ale no najwidoczniej coś tam z tyłu głowy cały czas zostało, a Bianca No okej, no dobra, niech ci będzie, no ale ja cały czas ci nie ufam. A Alexa wtedy powiedziała, że dobra, tam się nie przejmuj Brayem, tylko mną, bo to ja, a nie Bray może odebrać ci tytuł. Poza tym ty tam w pieluchy srałaś, a ja już trzymałam tyle tych tytułów WWE, więc tam watch your back i tak dalej. I w sumie mogła jej powiedzieć to watch your back, ponieważ chwilę później prosto w plecy rzuciła w nią <laughs> wazonem z kwiatami, więc nie wiem, czy to jest oficjalny heel turn, czy nie, ale na to wygląda. No i widać, że Bianca jest wkurzona. Ta walka za 2 tygodnie, powiecie, o, dlaczego za 2 tygodnie, a nie za tydzień? Ponieważ w przyszłym tygodniu nie będzie normalnego Raw, tylko będzie The Best of 2022, więc w przyszłym tygodniu nie będzie shortcuta o Raw, no bo nie będzie Raw. Dobra, co tam było dalej? Miz kontra Dexter Lumis, Double or Nothing, winner takes all, money on the line, ladder match. Czy o czymś jeszcze nie wspomniałem? Mam nadzieję, że nie. Miejmy nadzieję, że ostatnie starcie w tej rywalizacji, która naprawdę się ciągnie i ciągnie, wyciągnąć się nie może. Ale dobra, ladder match. Jak oceniam ladder match? Na początku według mnie było odrobinę za dużo komedii jak na to, jaka to była stypulacja, ale też był to The Miz i Dexter Lumis, więc w sumie czego ja się spodziewałem. Starcie nie było złe, w sensie nie było żadnych jakichś większych botchy, wiadomo, było trochę głupotek, był cały czas Johnny Gargano, który no, mnie osobiście dosyć mocno denerwował, ale starcie ok, było kilka całkiem takich, wiecie, high risk spotów, ale no raczej wszystko bezpiecznie, znaczy wiadomo, wrestling nie jest bezpieczny sam w sobie, no ale chyba nic poważnego tam się nie stało. W pewnym momencie The Miz przygniata no wszystkim, co się da Lumisa, żeby go wykluczyć z walki, potem jeszcze daje gonga Gargano, żeby ten już się nie wtrącał w trakcie walki, jednak to daje wystarczająco dużo czasu, żeby Lumis z powrotem wstał, a następnie chciał wykonać leg drop z drabiny na stół komentatorski właśnie na Mizie, jednak nie trafił i wielu mogłoby się spodziewać, że jest to koniec walki, jednak najwidoczniej Dexter Lumis jest pieprzonym Terminatorem, ponieważ chwilę później ponownie wstał, nawet zrzucił Miza z drabiny. No i już się wydaje, że zaraz wygra, wchodzi na drabinę, już trzyma te worki z pieniędzmi i wtedy z wszystkich osób, no nie zgadniecie, kto mu przerywa. Nie, nie była to Maryse, nie był to powracający Ciampa, nie był to Alex Riley, był to powracający Bronson Reed. A ja miałem takie, co? A on nie był w NJPW? Znaczy, no wiadomo, no każdy kontrakt można wykupić, no i poza tym Anderson już, no nie, nieważne. Ale no to był taki powrót taki dosyć niespodziewany, no nie powiem, że nie. Akurat ja osobiście nigdy bym się nie spodziewał, że akurat on w tym pojedynku do WWE powróci, no ale tak, zaatakował Lumisa, wykonał mu to swoje tsunami, co pozwoliło Mizowi wspiąć się na drabinę i zdjąć pieniądze, więc przynajmniej powiedzmy, że przez następne kilka miesięcy ma za co żyć. I tylko jestem ciekaw, czy jest to jednorazowa współpraca Miza z Bronsonem. Mam nadzieję, że tak, ponieważ nie chcę, żeby z Reedem stało się to samo co z Ciampą, który przez pierwsze parę miesięcy po swoim debiucie w WWE, w sensie w main rosterze, cały czas biegał za Mizem. I że po prostu, wiecie, dostanie swoją kasę i pójdzie w swoją stronę, no bo w innym wypadku to no, nie zazdroszczę mu, będąc szczerym. Ale dobra, kolejne starcie. Sami Zayn kontra AJ Styles. Co ja mogę powiedzieć? Albo sobie wmawiam, ale myślę, że pamiętam, że kilka miesięcy temu panowie walczyli już ze sobą i mieli zdecydowanie lepszą walkę. To starcie, no oczywiście nie było złe, no bo to był Sami Zayn i AJ Styles, więc no co ja będę ukrywać, no wszystko wyszło praktycznie idealnie, no ale w żadnym stopniu nie był to show stealer tego show. No tam sobie panowie walczą, nagle na arenie pojawia się Solo Sikoa, więc co tu się stanie, to tu się stanie. AJ nie wiadomo dlaczego, ponieważ Solo nawet go nie zaatakował, postanawia na niego skoczyć. To zamieszanie chce wykorzystać Sami, jednak nie za bardzo mu się udaje, ale wtedy, kiedy sędzia jest odwrócony, Solo wykonuje Samoan Spike, potem Sami poprawia Blue Thunder Bomb i w taki sposób członek Bloodline odnosi zwycięstwo, więc chyba wszystko raczej w porządeczku. Następnie na arenie pojawia się Seth Rollins, który ma dla nas kilka słów. Powiedział, że uff, no dzisiejsza noc jest naprawdę gorąca, bo Bloodline atakuje tyle gwiazd na zapleczu, ale nie zaatakowało mnie, więc no chyba ktoś tu się mnie boi, ale spoko, nie ma żadnego problemu. A Roman, jeśli chodzi o ciebie, to Monday Night Raw nie jest miejscem dla ciebie, ale za to należy do mnie. I wtedy na arenie pojawił się mistrz United States Austin Theory, który zaczął się do niego całkiem mocno pruć, że nic do ciebie nie należy, że to ja trzymam pas, że ja jestem przyszłością, ty jesteś przeszłością, w ogóle dawaj pochodnie, bo ja tu jestem najważniejszy. A Seth takie, no, po pierwsze, no to wesołych świąt, a po drugie, no to spokojnie, dzieciak, bo zaraz, kurde, stanie się to samo, co z Lashleyem i cię wywalą, no i kto tego chce? Nikt tego nie chce. Jednak Austin nadal nie odpuszczał, więc Seth musiał mu powiedzieć, że chłopie, dobra, jesteś mistrzem, urosłeś, już nie jesteś dzieckiem z selfie, ale nadal, chłopie, ty nigdy nie będziesz mną, więc co ty w ogóle teraz do mnie mówisz? No i wtedy Theory mu odpowiedział, że ej, no ale Seth, ty byłeś już na szczycie i kiedy byłeś na szczycie, to się zwaliłeś, ale tak naprawdę nie był szczyt, tylko taki mini szczyt, a ja chcę iść na Everest i tak zaczął mu gadać. Potem nawet powiedział, że Seth jest najgorszy z trójki The Shield, więc powiedzmy, że takie jakby szutowe promo, ale tak nie za bardzo. Tam Seth potem się wkurzył i powiedział, że mówisz, że ja wchodzę na szczyt, ja jestem szczytem, ja jestem Everestem. Tam go wyzywa i potem dzieją się rzeczy, ale do tego zaraz, najpierw omówmy promo. W sensie było ono dobre, ale jak dla mnie było odrobinę nad wyrost. Wiem, że chcemy zbudować walkę o tytuł mistrzowski, ale jednak według mnie to było takie trochę aż zbyt nachalne, nawet nie wiem za bardzo, jak to nazwać. W sensie miałem trochę takie mieszane odczucia, ale może tylko ja. No ale dobra, wtedy na arenie pojawili się Usosi i Seth takie, ej, dobra, dobra, do tego wrócimy zaraz, ale teraz mamy towarzystwo, więc dawaj, walczymy z nimi. Ale Theory tylko mu powiedział, Fuck you i sobie poszedł, więc Usosi zaatakowali samego Setha i na arenie pojawił się Kevin Owens, który go uratował, a następnie ta dwójka powiedziała, że chce jeszcze dzisiaj tag team meczu właśnie z Usosami, ale do tego wrócimy później. Wcześniej walka Becky Lynch kontra Bayley i miałem takie uuu, taka walka na normalnej tygodniówce, w sensie na spokojnie myślałem, że to przeciągną do Royal Rumble, bo jest to walka, która na spokojnie mogłaby się pojawić na pay-per-view, ale dobra, chcieli to dać na tygodniówkę, nie narzekam. Też na pewno nie jest to koniec tej rywalizacji, ponieważ końcówka oczywiście nie była czysta, były interwencje Damage Control, tam uratowały Bayley, kiedy Becky chciała wykonać Manhandle Slam, było zamieszanie poza ringiem, tam zostały one wyrzucone, jednak nie chciały wyjść, Becky chciała im w tym pomóc, jednak to całe zamieszanie wykorzystała Bayley, która od tyłu zaatakowała ją monitorkiem i w taki sposób liderka Damage Control wygrywa, więc fajnie, że Bayley w końcu dostaje coś od życia. No a ta dwójka pewnie jeszcze nie raz się ze sobą spotka w kwadratowym pierścieniu. Potem całkiem fajny segment z Sethem Rollinsem i Kevinem Owensem, gdzie wspominają swoją przeszłość. Jak sobie zauważyłem, kurde, faktycznie na początku roku był ten tag team i był on zajebisty, więc chciałbym wrócić do czasów tego tag teamu, ale raczej jest to takie jednorazowe starcie. No i ten main event, bo już naprawdę odcinek trwa długo. The Usos kontra Kevin Owens i Seth Rollins. Walka oczywiście bardzo dobra, tam nie wspomniałem, ale to wcześniejsza walka również była bardzo, bardzo, bardzo fajna. Pod sam koniec tutaj było bardzo dużo zamieszania, ponieważ ponownie, tak jak przy walce AJ'a z Samim, przyszedł Solo Sikoa, jednak zatrzymali go Anderson i Gallows. Potem jeszcze całe zamieszanie wykorzystał Seth, który wykonał stompa na Jayu, jednak wtedy poza ringiem pojawił się Austin Theory, który zaatakował Setha tytułem, więc no praktycznie końcówka to było one on one Kevin Owens kontra Jimmy, którzy mieli bardzo fajną kombinację końcową, ostatecznie zakończoną pop-up powerbombem, dzięki czemu Kevin Owens wygrywa. Pod sam koniec jeszcze od tyłu chce go zaatakować Sami, jednak Kevin się odwraca, no i to sprawia, że mają krótki face to face i Sami stwierdza, dobra, zrobimy to kiedy indziej, najpewniej 30 grudnia podczas SmackDown. No i fajnie. Jak oceniam tygodniówkę? Nie była jakaś zła, ale też nie miała za dużo na szali, w sensie pierwsza godzina była bardzo taka meh, w sumie pierwsze półtorej godziny, no do końcówki starcia Miz kontra Dexter Lumis, ta tygodniówka była taka mocno meh na 10, ale druga połowa była fajna, ten cały storyline z inwazją Bloodline również nie był taki całkiem najgorszy, więc myślę, że ocena taka 6 na 10. Ostatnio możecie zauważyć, że troszeczkę przeskalowałem swoją skalę ocen, ponieważ wcześniej, kiedy odcinek był taki do oglądania, zazwyczaj za czasów Vince'a McMahona, to dawałem już taką ocenę 7 albo 8 na 10, a teraz zauważyłem, że jak odcinek jest po prostu ok, taki właśnie jak wcześniej dałem 7 czy 8, to dla mnie aktualnie jest tak na 5, że jedynka to jest taki już po prostu nie do oglądania, że po prostu żygać mi się chce.
A 5 to jest taka wejściowa ocena, więc 6 to już jest okej, to jest już dobry odcinek, ale też nic w sobie nie mający za bardzo, więc myślę, że dzięki temu te oceny będą odrobinę więcej znaczyć i będą wyższe. Przed zakończeniem chciałbym podziękować jeszcze wszystkim naszym wspierającym, czyli Sigismund Xtra, Lucza, Jao, Przemysław, Michał Kowalczyk oraz Shinsuke MPG. Jeśli ty również chciałbyś wspierać kanał AttitudePolska, to w tym miejscu bardzo serdecznie cię do tego zachęcam. Jeśli chcesz dać nam prezent na święta, to możesz zostawić również subskrypcję. Lajkujcie, mówił do was Lesiu i słyszymy się już wkrótce. Cześć!